Dzisiaj Leon ma wycieczkę z przedszkolem, jadą na taką agroturystykę, więc przygotowuję dosiraka. Będę przygotowywać kieszonki z ryżem i taki monosodok sodok. Że u nas będzie zdrowe życie. Tu mamy te kieszonki z ryżem, te ośmiorniczki w cieście ryżowym, banan. Cześć wszystkim, tu Weronika, mama w Korei Południowej. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie trochę odcinek taki daily vlogowy gadany. Pokażę Wam, jak wygląda mój dzień, gdy nie mogę wychodzić z domu, gdy mam taki przymusowy stop. Pokażę Wam, co jem, co oglądam, co czytam. Może znajdziecie w moich polecajkach coś dla siebie, a mam dla Was kilka naprawdę ciekawych rzeczy. Dzieci są już odwiezione do przedszkola, mąż odwiózł, dosirak był zapakowany. Teraz ja mam czas na kawę i za chwilę przemieszczam się na kanapę, żeby zgodnie z zaleceniami lekarza leżeć z uniesioną nogą. Więc moi drodzy, nie spodziewajcie się żadnych szaleństw po dzisiejszym odcinku, ale mam nadzieję, że miło spędzicie te kilkanaście minut ze mną. To dobrej porannej kawy. Mm.
Ale przyznam Wam szczerze, że jest mi tak ciężko nie móc wyjść z domu. Bardzo ciężko. Ale myślę, że takie najtrudniejsze dni pod względem poczucia fizycznego i, i psychicznego mam już za sobą. Boli, no, no boli. Jak ktoś <laughs> jest ciekawy, ktoś się martwi, no to boli. W komentarzach duża część z Was podzieliła się własnymi doświadczeniami z kontuzjami, o tym, jak sobie z nimi radziło, jak wyglądała u nich rehabilitacja i powrót do normalnego funkcjonowania, do ruchu. Ja bardzo dziękuję za te komentarze. Przyznam, że z każdego komentarza coś dla siebie zabrałam, za co jestem bardzo Wam wdzięczna. I nie ukrywam, że najzwyczajniej w świecie było mi bardzo miło czytać Wasze życzenia powrotu do zdrowia. <laughs> I to też pomaga przetrwać w takich trudnych chwilach, gdy nagle jest się zamkniętym w domu, zwłaszcza jeżeli jest się osobą aktywną taką jak ja, którą zazwyczaj więcej jest gdzieś niż tak stacjonarnie w domu. Ale ja też z tego okresu chcę zabrać jak najwięcej dla siebie i chcę po prostu skorzystać z tej okazji, kiedy muszę po prostu e, przystopować, muszę zwolnić, muszę dosłownie i w przenośni usiąść i pobyć sama ze sobą, ze swoimi myślami, bez tego tempa codziennego życia, bez obowiązków, które trzeba wykonać, bez dodatkowych obowiązków, które na siebie brałam. I powiem Wam, że ten pierwszy dzień, kiedy zostałam tak bez niczego, bez tych wszystkich moich zajęć, był dla mnie trudny. Cały czas miałam ochotę wstać, posprzątać cokolwiek, pouczyć się, jakoś bardziej tak efektywnie spędzić ten czas, skoro już jestem w domu. Ale zrobiłam sobie taki stop. O! Sama byłam e, zaskoczona. Ja zdawałam sobie sprawę, że też jestem w tej kulturze palli palli, też w kulturze tego zmęczonego społeczeństwa, który nawet odpoczynek chce spędzić efektywnie. Ale nie sądziłam, że aż tak w tym tkwię y, mentalnie. Więc zrobiłam sobie taki stop. Posiedzimy, popatrzymy za okno, posłuchamy śpiewu ptaków i nic się nie stanie. I faktycznie powiem Wam, że nic się nie stało.
I dzisiaj jest już zdecydowanie lepszy, lepszy dzień, lepszy nastrój, dlatego też wzięłam kamerę i nagrywam coś dla Was. Mam nadzieję, że nie będzie to przydługie, chociaż na dynamiczne zwroty akcji raczej nie mamy e, co liczyć. Chociaż mam nadzieję, że nie mamy co liczyć, bo mogłoby być to dość dramatyczne i drastyczne w mojej aktualnej sytuacji. Tak, ale przystopowałam i to będzie taki miesiąc też dla mnie na e, refleksję. Jeżeli wrócę już do pewnej sprawności, co z tym moim czasem chcę zrobić? Czy chcę nadal tak aktywnie uczestniczyć w różnych zajęciach, czy wybrać jedną działkę i jej się jakbyś poświęcić? I to, z czego zdałam sobie sprawę, to to, że bardzo dużo czasu poświęcałam na YouTube'a, na kręcenie, montowanie to jest jedna kwestia, ale na zastanawianie się nad tym, dokąd chcę pojechać, co chcę pokazać, jak chcę o tym opowiedzieć, czyli taki ten cały research, który dzieje się poza kamerą, poza montowaniem. Zdałam sobie sprawę, że naprawdę to zabiera dużą część mojego czasu, jest sporą częścią mojego życia. I nie, to nie jest tak, że to jest ostatni odcinek na YouTubie i żegnamy się. Nie, absolutnie nie, ale na pewno gdzieś trzeba będzie rozłożyć granice, zapisać sobie w kalendarzu dnie, kiedy absolutnie nie zajmuję się niczym związanym z YouTube'em. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to są moje posiłki. Ja dopiero teraz zdałam sobie sprawę, jak niezdrowe są moje nawyki żywieniowe. Ja, która zawsze mówi o tym, że balans, równowaga, zdrowe odżywianie. Owszem, ja odżywiam się zdrowo, ale wtedy, gdy jestem z moją rodziną. Wtedy faktycznie są trzy posiłki dziennie, czy dwa posiłki dziennie, ciepły posiłek, przekąski, mniej kawy. A gdy zostałam właśnie sama, to tak z przyzwyczajenia gdzieś się pojawiła ta kawa i jakieś tylko takie przekąski. I też zrobiłam sobie stop, bo zdałam sobie sprawę, że u mnie tych posiłków praktycznie nie było. Jeżeli były, to tak jak wspomniałam, jakaś kawa, jakaś przekąska, kanapka, jogurt, ale już pomijając fakt, co to było, to w jaki <laughs> sposób to było spożywane, no jestem zaskoczona, ale też rozczarowana sobą, że gdzieś w tym biegu zapomniałam o tym najważniejszym, coś co zawsze lubiłam, czyli takim um, jak to powiedzieć, celebrowaniu posiłków. Nie każdy ce- posiłek możemy celebrować, bo dzieje się życie, prawda? I każdy z nas gdzieś się spieszy, jesteśmy w pracy, nie zawsze mamy ten czas, ale u mnie to najczęściej wyglądało, że będąc w domu, jeżeli już byłam w domu, a taki dzień się zdarza zazwyczaj raz w tygodniu, to ten posiłek był między składaniem prania, odłożeniem naczyń, zapisaniem czegoś w kalendarzu. I to, teraz mówię to z uśmiechem na twarzy, ale to jest trochę śmieszne, śmieszne dla mnie takie zatrzymanie się i zdanie sobie sprawy z czegoś, z czego zdawałam sobie już sprawę wcześniej, ale gdzieś odkładałam na bok, nie chcieć, nie chcąc tego widzieć. A teraz jak już jestem dosłownie w przenośni zatrzymana przez sytuację zewnętrzną, to te myśli, to wszystko do nas przychodzi i mamy taki czas, żeby sobie to poukładać, więc ja z jednej strony jestem wdzięczna za ten czas, który mam, bo mogę sobie poukładać pewne rzeczy w głowie, pozwolić dojść do głosu myślom czy spostrzeżeniom, które gdzieś były odpychane na bok na później. Myślę, że to jest dobry dla mnie czas. Zobaczymy, jak będzie później. Już chciałam powiedzieć, zobaczymy, co ten czas przyniesie. I tu jest znowu odwołanie do efektywności. Tak jakby ten czas musiał koniecznie coś mi przynieść efektywnego. Nawet jeżeli miałoby być to w sumie pozytywny rozwój siebie, refleksja nad sobą, to mówiąc w ten sposób, to i tak byłby jakiś mm, efektywny sposób spędzenia tego czasu, to byłby jakiś tego wynik. Ale ja może rozkminy filozoficzne zostawię kiedyś na jakiś odcinek, sobie zrobimy live'a rozkminy filozoficzne z Weroniką. Pewnie będzie to mój monolog. Ale ja teraz oddaję się mojej kawie, a to nie jest proste zadanie. Wymaga dużej logistyki i niestety nie mogę pić tej kawy na kanapie. Próbowałam położyć kubek na krzesło i to krzesło sobie przesunąć, ale skończyło się rozlaną <laughs> kawą. Nie wypracowałam jeszcze sposobu na przeniesienie kubka ze stołu do kanapy. Może do bidonu przykleję sznurek? Szkoda, że ja was tak nie mogę zobaczyć, tak jak wy mnie możecie podglądać.
서울 차가대기업 다니는 김 부장 이야기, e, czyli życie kierownika Kima. To nazwisko koreańskie Kim możemy przyrównać z takim naszym Kowalskim. I tutaj, jak widzicie, są napisy po polsku, bo ja próbowałam sprawdzić, czy może ta drama będzie dostępna w Polsce. Ale z tym moim sprawdzeniem może być różnie, ale sprawdźcie sobie. Jest to drama póki co fenomenalna jak dla mnie. Jest to drama, mm, która obrazuje takie właśnie zwykłe koreańskie życie, tradycyjne koreańskie życie.
떡볶이도 맛. 떡볶이 맵기가요.
Znowu jest jedzenie w programie.
지금도 하시는
Znowu robię się głodna. <laughs>
이런 거
정수님은 정수님이 리액션을 잘해주니까.
뭐가
어, 진짜.
끝사랑을 찾는 여러분께 소중한 편지가 도착했습니다. 다 같이 한자리에 모여 편지를 읽어주세요.
짠.
누가 나한테 편지를 쓴 거예요, 그럼?
짠.
연아 언니에게.
네.
김기만 씨.
Uwaga, zwrot akcji. Złożyłam zamówienie <laughs> na Coupang Eats na jedzenie. Zamówiłam dla siebie coś teraz na obiad, ale zamówiłam też przystawki, czyli bańciany na później na kolację z dziećmi, bo póki co w tym tygodniu nie mam w planach gotowania. Wiadomo, przygotowuję dzieciom jakieś śniadanie, coś na kolację, ale w tym tygodniu nie planuję przygotowywać wszystkiego samego od podstaw, więc korzystam z jakichś mrożonek, korzystamy i korzystam właśnie też z możliwości zamawiania z dostawą. I także dzisiaj zamówiłam sobie kilka bancianów właśnie z dostawą. Później Wam je pokażę, jak dojdzie przesyłka. Ten tydzień to jest absolutny odpoczynek i przyklejenie się do kanapy. Więc kolejny punkt wdzięczności za to, że mogę sobie takie jedzenie z dostawą zamówić. Dla mnie do zjedzenia na już, na teraz, ale też dla mojej rodziny do zjedzenia na kolację, żeby to jedno zmartwienie chociaż wziąć mężowi z barków, że tak powiem, bo się cudnie wszystkim zajmuje w koło, więc nie będziemy mu już dokładać gotowania.
펼치는 순간
Także czekajcie na kolejny zwrot akcji, jakim będzie unboxing jedzenia z dostawą.
되게 강렬했어요. 근데 얘기를 하다 보니까 어 되게
Mam sałatkę i mam kawę. Zaraz Wam pokażę z bliska, jak wygląda. Jest sałatkę mam z kurczakiem i do tego mam pikantny sosik. Tak wygląda. Jest kurczak, jest dynia, kukurydza, papryczka, pomidor, sałata. Pod spodem jest ryż brązowy. I tu mam kawa. Druga kawa dzisiaj. Nie szalałam logistycznie w domu. Była możliwość zamówienia do sałatki, więc sobie zamówiłam. Jest pieczony kurczak i taki ciemny ryż.
가위바위보. 가위바위보.
Właśnie dostałam wiadomość, że dotarły banciany, które zamówiłam. Odbiorę je i pokażę Wam, co dzisiaj będziemy mieć na kolację. Dotarłam z tą moją przesyłką. Już Wam pokażę. Tutaj mam przystawkę ze szpinaku, siegumci namul. Widzę, że jest marchewka. Jest inne niż te do... Wygląda trochę inaczej niż ten szpinak, który do tej pory ja robiłam w domu czy kupowałam. Tutaj mamy sałatkę. Tutaj mamy sałatkę z ogórkiem, z cebulką. Tutaj mamy taki zestaw do zrobienia sobie bibimbapu. Mamy kiełki, mamy bulgogi mięsko, mamy marchewkę, mamy z rzepy i coś zielonego, ale zielonego nie bardzo widzę, co tam jest. A tutaj mamy kongbijjigae. Nie wygląda to apetycznie, ale jest bardzo smacznie. Że to jest to, co będziemy mieli dzisiaj na kolację. Ja jutro jeszcze do obiadu. To co? Włożycie ze mną do lodówki wszystko? Pomożecie?
Z racji tego, że większa część dnia już za mną, pora na przekąskę. Tutaj mam kolagen z witaminą C w formie takiego właśnie napoju witaminowego, a do tego mam, uwaga, mało koreański, a mam y, chlebek. Mąż wczoraj odebrał dzieci z przedszkola i pojechali razem do piekarni i właśnie taki ciemny, pełnoziarnisty chlebek z żurawiną dostałam. Bardzo smaczny, w sam raz na pożywną przekąskę, bo tak jak wspominałam, staram się zdrowo odżywiać. Ale ja teraz bardzo chciałabym się Wam do czegoś przyznać. Dzisiaj jest czwartek. Jak wiecie, czwartki to były dni naszych pogadanek psychologiczno-społecznych albo jakichś wyjazdów. I na dzisiaj też był planowany taki wyjazd. Miałam jechać do Jeonju. Miałam jechać po raz kolejny do Jeonju. Chciałam nagrać tam odcinek. Jeonju to jest jedno z miast w Korei, gdzie w centrum miasta jest wioska Hanoków, ale za tym kryje się pewna historia. Dlaczego ta wioska została, czym była kiedyś, czym jest teraz. O tym opowiem wiosną, jak pojadę znowu do Jeonju. Wspaniale jest podróżować po Korei mm, kilka razy w to samo miejsce. Dlaczego? Pierwsze moje takie podróże po Korei z mężem, czy wcześniej nie mężem, jeździłam w różne miejsca, nie znając historii tych miejsc tak naprawdę. Ja wcześniej nie interesowałam się jakoś specjalnie Koreą. Owszem, znałam historię, kulturę Korei, ale nie był to żaden mój konik, moje zainteresowanie, więc jeździłam w te miejsca z otwartą głową, że tak powiem. A teraz po tych kilku latach odwiedzam ponownie niektóre z tych miejsc, mając już zaplecze wiedzy z historii i kultury i patrzę na te miejsca zupełnie innymi oczami i to ma w sobie bardzo dużo uroku. Jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Ale nie mogłam pojechać do Jeonju, bo jak widzicie, zostałam unieruchomiona na najbliższe dwa miesiące. Mówię unieruchomiona, jeżeli chodzi o samodzielne podróże, ale, ale ten, kto mnie zna, ten wie, że jak tylko poczuję się pewniej i jak tylko doktor da zielone światło, to stanę się trochę bardziej mobilna. Jest taka piękna pogoda na spacer na wózku w sam raz. Ale z racji tego, że nie mogłam pojechać do Jeonju, kupiłam sobie najnowszy numer zresztą, tak się złożyło, numer październikowy magazynu Around. I uwaga, ten numer październikowy jest właśnie o mieście Jeonju. Czy to nie brzmi jak przeznaczenie? Nie mogłam tam pojechać, Ale mogłam tam zajrzeć przez karty czasopisma. Czasopismo Around jest to jedno z moich ulubionych czasopism. Jak ktoś ogląda moje odcinki wcześniejsze, dużo wcześniejsze, jedne z pierwszych, to możliwe, że gdzieś się tam pojawił. Natomiast z tego czasopisma nie robiłam jeszcze prasówki. Jest to czasopismo dość mainstreamowe. Są tutaj różne wywiady oraz eseje, czy czasami zdarzają się również wiersze. Nie jest to czasopismo dostępne w księgarniach czy w tego typu punktach, tak jak wcześniejsze czasopisma z moich odcinków prasówki koreańskiej, ale jest to czasopismo obok czasopisma We, które bardzo, ale to bardzo lubię i które kupuję regularnie, nie ukrywam.